Nigdy nie sądziłem, że coś takiego mnie spotka. Nie byłem jednym z tych ludzi, którzy wierzą w nadprzyrodzone bzdury. Duchy, klątwy, przeklęte drogi. To wszystko wydawało mi się tanim materiałem na fora dla dziwaków i YouTube'owe straszaki. Aż do tamtej nocy. Była 2:37. Wracałem z rozmowy kwalifikacyjnej w Reno. Jechałem przez Nevadę, zmęczony, z oczami na zapałkach i pustym bakiem. Na mapie widniała jedna stacja benzynowa oddalona o 20 minut. GPS stracił zasięg, ale jechałem na pamięć. Wtedy zobaczyłem bramki. Wyglądały jak zwykła bramka na autostradzie. Chociaż nie przypominałem sobie, żeby były tam jakiekolwiek płatne drogi. Na budce siedział starszy mężczyzna w uniformie, bez żadnych oznaczeń. Skóra jak pergamin, oczy ukryte za szkłami grubymi jak denka od słoików. Zatrzymałem się. Otworzył małe okienko i, bez słowa, podał mi papierową kopertę. Wewnątrz była kartka, złożona na trzy części. Spojrzałem na niego pytająco, ale tylko skinął głową. Musisz znać zasady, zanim wjedziesz, powiedział cicho, jakby głos miał zrobiony z dymu. Zanim zdążyłem cokolwiek odpowiedzieć, szlaban się uniósł. Droga przede mną była ciemna jak smoła, a po bokach ciągnęły się tylko wysokie latarnie. Gdy tylko przejechałem przez bramkę, światło za mną zgasło. I wtedy przeczytałem zasady. Lista zasad autostrady 101, zasada numer 1. Po północy nie patrz w tylne lusterko, chyba że chcesz zobaczyć siebie, ale z przeszłości, którą starałeś się zapomnieć. Zasada numer 2. Jeśli radio się włączy, nie odzywaj się, nawet jeśli usłyszysz swoje imię. Zasada numer 3. Nie zatrzymuj się, bez względu na to, co lub kogo zobaczysz na poboczu. Zasada numer 4. Jeśli zegar w aucie pokaże godzinę 02:66, nie zasypiaj. Zasada numer 5. Zjazd numer 9 jest zakazany. Zasada numer 6. Jeśli zauważysz czarny samochód bez świateł, nie patrz w jego okna. Zasada numer 7. Nie zawracaj, nawet jeśli droga wydaje się błędna. Zasada numer 8. Gdy zobaczysz drugiego siebie, nie rozmawiaj. Zasada numer 9. Zjazd 0 prowadzi tylko w jedną stronę. Zasada numer 10. Jeśli dotrwasz do świtu, nie oglądaj się za siebie. Nic już tam nie ma. Pierwsze 15 minut było dziwnie spokojne. Asfalt czarny jak noc, bez jednej dziury, latarnie oddalone od siebie regularnie co 100 metrów, ale świeciły bladym, martwym światłem. Nie było samochodów, nawet insektów, tylko ja i silnik, który brzmiał ciszej niż zwykle. Wtedy się zaczęło.
Zerknąłem w tylne lusterko. Nie dlatego, że chciałem złamać zasadę. Po prostu to instynkt. Usłyszałem coś za sobą. Taki miękki stukot. W lusterku nie zobaczyłem drogi. Zobaczyłem kuchnię moich rodziców, moje dzieciństwo, moją matkę stojącą przy zlewie i mnie siedzącego przy stole z siną ręką, ukrywającą ślady po czymś, co miało nigdy nie wyjść na jaw. Zamrugałem. Obraz zniknął. Ale od tego momentu coś jechało za mną. Nie widziałem, ale czułem. Radio się włączyło o 02:02. Statyczny szum, a potem mój głos. Zgubiłeś się, Marek. Znowu. Wiedziało moje imię. Mój głos brzmiał tak, jakbym go słyszał pod wodą. Chciałem odpowiedzieć. Z gardła wyrwało mi się. Kim jesteś? I od razu pożałowałem. Wszystkie światła zgasły. Silnik się zatrzymał. Zostałem sam, w absolutnej ciemności. Coś przeszło po dachu auta. Cicho, jakby chodziło boso. Po 5 minutach albo godzinie, nie wiem, silnik wrócił. Radio milczało, ale coś siedziało na tylnym siedzeniu. Nie odwracałem się i nie patrzyłem w lusterko. Wtedy zobaczyłem dziecko. Dziewczynka, może 7-letnia, w piżamie z misiem. Stała na środku pasa, machała, cała we łzach. Gdybym nie miał tej kartki, zatrzymałbym się. Ale nacisnąłem gaz mocniej. Gdy ją mijałem, jej twarz zmieniła się. Usta rozciągnęły się zbyt szeroko, oczy były czarne. Krzyknęła za mną coś, czego nie powtórzę. To nie był ludzki język. Czas przestał działać normalnie. Zegar w aucie przeskakiwał minuty w losowej kolejności. 02:12, 02:39, 02:66. Gdy zobaczyłem 02:66, zmorzył mnie sen. Próbowałem walczyć, ale powieki opadły same. Obudziłem się z dziwnym uczuciem. Na siedzeniu obok leżał długi, mokry kosmyk włosów. I list. Zasnęłeś. Nie rób tego znowu. Minąłem znak. Zjazd 9, 500 metrów. Zjazd był oświetlony tylko jednym słupem, a pod nim stał mężczyzna. Machał, ale nie miał dłoni, tylko puste rękawy. Na jego szyi wisiał mój identyfikator z pracy. Nie zatrzymałem się. Po jakimś czasie zaczęły mijać mnie auta. Wszystkie czarne, bez świateł. Jeden z nich zrównuje się ze mną. Spojrzałem przez okno. Kierowca był martwy. W dosłownym sensie sucha, szara skóra, zęby w uśmiechu, oczy, martwe szkła. I coś jeszcze. Mój cień na ścianie auta zaczął się ruszać niezależnie ode mnie. Nie patrzyłem więcej. Potem ni stąd, ni zowąd jechałem obok siebie. Dosłownie. Drugi ja, w identycznym aucie. Tylko że on patrzył na mnie szeroko otwartymi oczami. Nie mrugał. Jechał równolegle przez kilka minut. Potem jego szyba opadła. Usta poruszyły się. Zjeżdżasz czy nie?
Spytał bezgłośnie. Przyspieszyłem. Ostatni zjazd był oznaczony jako zjazd zero. Nie było świateł, tylko mgła i słowo dom napisane krwią na barierce. Pamiętałem zasadę. Minąłem go. Zrobiło się jaśniej. Zaczęło świtać. Gdy wyszedłem z tunelu, GPS znowu działał. Zatrzymałem się na poboczu. Spojrzałem w lusterko. Nic. Tylko ja. Tylko pustka. Z tyłu na siedzeniu leżała kartka. Inna niż poprzednia. Przejechałeś raz. Następnym razem nie wystarczy znać zasady. Będziesz musiał ich przestrzegać. Do końca. Jeśli kiedyś znajdziesz bramkę bez oznaczeń w środku nocy, nie jedź. Albo zabierz zasady. Ale pamiętaj, nie każdy, kto wjeżdża na autostradę 101, z niej wraca.